O to musicie. Widzisz?
Drodzy Państwo, a zatem dosłownie za niecałe pięć minut połączymy się już za pośrednictwem programu pierwszego z całą Polską, za pośrednictwem T V P Polonia, z całym światem. I wtedy raz jeszcze wyślijmy, jak co roku, tradycyjnie, tę najlepszą powstańczą energię z placu, z serca Warszawy, z placu Marszałka Piłsudskiego. Czy są Państwo gotowi? <laughs> To umawiamy się, że następnym razem, jak pojawiam się na tej scenie, znamy to. Witamy się jak gdyby nigdy nic i zaczynamy śpiew jak gdyby nigdy nic i jakby jutra miało nie być. Obserwujemy, pokazujemy, jak tutaj to wszystko żyje i jak dzisiaj mocniej biją nie tylko nasze serca, ale przede wszystkim jak z całych sił śpiewamy pieśni, które siedemdziesiąt dziewięć lat temu prowadziły naszych największych bohaterów do walki o wszystko. A zatem ostatnia pieśń na rozgrzewkę, maestro, a potem ruszamy. Do zobaczenia! Wróć w takim razie chwila ciszy oczekiwania i rozpoczniemy warszawianką i to już będzie ten moment. Nie potrzebujemy w takim razie już dłuższej rozgrzewki i to będzie ten moment, kiedy widzimy się na antenie. Także do usłyszenia i do zobaczenia za chwilkę.